Hejka, zapraszam Was na nowy film. Dzisiaj opowiemy sobie trochę o takich książkowych nowościach, premierach książkowych, które mają miejsce właśnie tej jesieni. Albo już miały miejsce, albo dopiero będą. Jeżeli macie na oku coś nowego, co ma wyjść na rynek wydawniczy właśnie w tym czasie, to dajcie znać w komentarzach, chętnie poczytam. No ja zaczynam od książki, która swoją premierę co prawda już miała. Jest to Niebieski Ogród Joanny Tekieli. No ale premierę miała, natomiast był to wrzesień. Natomiast myślę, że jeszcze możemy to zaliczyć do jesiennych nowości. Ja książki pani Joanny Tekieli kocham, uwielbiam. Tu zresztą mam, jak widzicie, o, tu mam całą półkę z książkami pani Joanny. To, co one robią z czytelnikiem, jest niezwykłe. One przekazują tyle ciepła, tyle takiej pozytywnej energii, taką nadzieję, jaką dają, to żadnej innej książki, żadnej innej autorki nigdy w życiu nie doświadczyłam. Tutaj jest informacja o tym, że jest to piękna opowieść o miłości, szaleństwie, uprzedzeniach i przewrotnym losie. Książka, która też ma dawać nadzieję, która ma być piękną historią o miłości. Mam nadzieję, że taka będzie, chociaż w sumie nie mam nadziei, wiem, że taka będzie, bo na żadnej książce się nie zawiodłam. Także nie mogę się doczekać. Ja kupiłam wersję z dedykacją na Bonito. Czasami wychodzą książki właśnie z dedykacją, mi się taka wyjątkowo piękna trafiła. To jest cytat. Gdzie kwitną kwiaty, kwitnie też nadzieja. I dedykacja od pani Joanny życzeniami, aby nigdy nie opuszczała Cię nadzieja. Także no nie mogę się doczekać, się przeczytam, natomiast z tymi książkami mam tak, że ja je oszczędzam na gorsze chwile w życiu. To tak zupełnie szczerze się przyznaję, że kupuję od razu, jak jest tylko premiera, a nie czytam od razu, po prostu zostawiam sobie je na później. Dobra, przechodzimy dalej. Magia domowa, czyli książka, którą już czytam, zaczęłam właśnie dzisiaj. Pierwsza część była świetna, była po prostu fantastyczna, taka cozy, jesienna historia, cudo, z odrobiną fantastyki. Ta zapowiada się identycznie, więc czytam z ogromną przyjemnością. Bardzo wciągająca, bardzo angażująca historia, pojawia się też wątek miłosny. Nie chcę Wam za dużo opowiadać o niej, bo no nie chciałabym zaspoilować pierwszego tomu. Właśnie przy seriach jest ten problem, że przy drugim, trzecim tomie i tak dalej nie wiadomo co powiedzieć, żeby nie zepsuć komuś czytania pierwszej części. Natomiast tylko tyle powiem, że naprawdę ta okładka idealnie oddaje klimat i charakter książki. I mówię, że mówi się, że nie ocenia się książek po okładce. Tu można. To jest ta książka. Także naprawdę, naprawdę pierwszą część polecam, tą czytam. Myślę, że będzie warto uwagi. No dobra. Dalej przechodząc do książek, które będą mieć teraz swoją premierę. Rzeźbiarka jesiennych mgieł, taka myślę, że będzie to typowo jesienna książka. To jest trzecia część z serii, ja ją zaczęłam czytać, więc mam nadzieję, że tej jesieni jeszcze uda mi się tę przeczytać. Mi się wydaje po opisie, że będzie klimat taki, że będzie taka bardzo klimatyczna, Może Wam przeczytam kawałek opisu. Szczęście ma smak jesiennych owoców. Trwają przygotowania do wystawy w Zwaliskach. Maja przybywa do Granic. Tu Wam troszeczkę spoileruję z pierwszego tomu, ale to jest na okładce napisane. Ta pani jest malarką, która przez pewne wydarzenia przez jakiś czas przestała malować. Aby osobiście dopilnować postępu pracy i wesprzeć targaną emocjami Krystynkę. Tutaj szczerze mówiąc nie wiem, kto to jest, nie dotarłam do tego, bo to chyba nie jest jej córka. Ja pamiętam, w ogóle chyba jeszcze nie przeczytałam tego fragmentu, gdzie pojawia się imię jej córki, bo tam jest tylko jedynaczka. No nieważne. Szybko odkrywa, że ekspozycja nie jest jedyną sprawą, która burzy spokój przyjaciółki. A, przyjaciółka. Kasper Kosiński nalega, by malarka ponownie zatrzymała się w jego domu. Obsypane jesiennym złotem siedlisko staje się świadkiem budzącego się między nimi uczucia. Czyli myślę, że bardzo będzie klimatyczna właśnie i taka cozy. Mam nadzieję przynajmniej, że tak będzie. Dobra, tu jeszcze mam jedną książkę papierową. Wydaje mi się, że tam też ma premierę jakoś w okolicach jesieni. Jak nie, to przepraszam. Zagadka West Head. To ma być kryminał, który łamie zasady kryminału i ponoć ta historia ma być opowiedziana w zupełnie inny sposób. No dobra, zobaczymy. Ja takie książki bardzo lubię. Bardzo lubię zgadywać razem z bohaterami, kto na przykład zabił, czemu i tak dalej, więc mam nadzieję, że tutaj faktycznie będę mogła się trochę pobawić. No bo tutaj jest pan Łukasz Chmara napisał ten swój, jak się nazywa? Zapomniałam. Blur. Iście filmowa opowieść, gdzie na każdym kroku trzeba być czujnym. Narrator nie omieszka sprawdzić, czy czytelnikowi nic nie umknęło. Ale czy da się poznać wszystkie zagrywki powieści kryminalnych i przechytrzyć mordercę? Sprawdźcie. Także mam nadzieję, że będę się dobrze bawić, kiedy będę ją czytać. Natomiast z książek, których nie mam i mają swoją premierę, tutaj muszę się wspomóc ściągą. Mamy tak. 23 października ponownie będzie dostępne wydanie specjalne Przewodnika po zbrodni według grzecznej dziewczynki. Dużo osób te książki polecało. Myślę, że może sama się skuszę. Pewnie wiecie, o co chodzi, tu już za bardzo się wdawać w to nie będę. Natomiast to wydanie limitowane z barwionymi brzegami z twardą oprawą będzie ponownie dostępne. Okej, może to miałeś być ty, czyli też wygląda na jesienną pozycję. Ja tę autorkę bardzo lubię. Czytałam jej książkę Lato złamanych zasad i była świetna, taka typowa młodzieżówka. Tutaj zaraz sobie zobaczymy opis, o czym ona ma być. Dobra, bo wiecie, ja szukałam tytułów książek, czytałam opisy, żeby sprawdzić, czy to coś faktycznie może mnie zainteresować, czy to coś ta książka <laughs> może mnie zainteresować. Natomiast to wiadomo, nie pamiętam ich. Natomiast tak, tutaj też to ma być chyba taka, wydaje mi się, że typowa młodzieżówka. Ma opowiadać o przyjaźni, o związkach, być może, no to na pewno pojawi się jakiś wątek romantyczny.
Także myślę, że może być fajnie, bo Lato złamanych zasad było świetne. Spotykamy się o północy, niestety nie przeczytałam. Zaczęłam i odłożyłam książkę, bo chyba wyjeżdżałam i nie zapomniałam. Głupio się przyznać. Natomiast jeżeli to będzie w klimacie Lata złamanych zasad, to jak najbardziej myślę, że warto tutaj się tą książką zainteresować. Dalej The Pumpkin Spice Cafe. No słuchajcie, ta okładka, no wiem, nie ocenia się przy okładce, ale no jak ta książka będzie w takim klimacie, to będzie super. Ja tę książkę, taka ciekawostka, chciałam kupić w ubiegłym roku na Amazonie po angielsku przeczytać, bo tak mi się spodobała i spodobał mi się opis. Natomiast jakoś tak wypadło mi to z głowy, w końcu tego nie zrobiłam, a teraz została przetłumaczona na język polski, także nie mogę się doczekać, oczywiście mam zamówioną na Empiku, czekam, aż zostanie wysłana. To ma być taki, myślę, że jeden z typowych małomiasteczkowych romansów. Bo słuchajcie, bohaterka dziedziczy właśnie tytułową kawiarnię po swojej ciotce, ale mały lokal w urokliwej miejscowości ma odmienić jej życie. Jest jeszcze pan, który jest przystojnym miejscowym farmerem. Także ja tu wyczuwam romans, ja tu wyczuwam właśnie małomiasteczkowy romans, ciepły, myślę, że może być idealny na jesień. Czy pozytywne nastawienie Jenny, czyli tej bohaterki, stopi lodowate serce żarliwego farmera? No ja myślę, że to może być super książka, także nie mogę się doczekać. W ogóle dajcie znać, czy też ją chcecie przeczytać, bo wydaje mi się, że dość głośno gdzieś tam było ostatnio o niej w internecie, jeżeli chodzi o te nowości książkowe. I idziemy dalej. We wrześniu, w zasadzie w końcówkę września, bo 25, będzie mieć swoją premierę ostatnia część sagi o ludziach Ziemi, czyli Wieczorne Gody. To jest powieść historyczna, romans, tu widzę, że też kategoria literatura obyczajowa. Ma być klimatycznym zwieńczeniem opowieści o ludziach, którzy cenili ziemię, rodzinę ponad wszystko. Akcja toczy się w XX wieku. Ja nie czytałam poprzednich części, więc nie wiem, jaki jest ten przedział czasowy. Natomiast myślę, że jeżeli kogoś takie klimaty właśnie powieści historyczne osadzone w tych latach interesują, może być całkiem ciekawa. Widziałam parę pozytywnych opinii, ja nie czytałam, nie wiem, czy będę czytać, natomiast jak szukałam ciekawych premier, to trafiłam na nią. Myślę, że fajnie byłoby dać Wam znać, że coś takiego będzie. Pojawia się tutaj też czarownica, niegdyś wygnana ze wsi. To taki fajny wątek, ja lubię takie rzeczy. Dobra. We wrześniu miała też premierę książka Trzeba było mnie zatrzymać Justyny Luszyńskiej. Myślę, że po nią sięgnę i ją przeczytam, dlatego że akcja toczy się jesienią, ale w górach. <laughs> Jestem zakochana <laughs> po samym miejscu i porze roku, w której toczy się akcja. Także no, słuchajcie, naprawdę. Wydawnictwo Pisarz wydaje świetne książki, fantastykę i obyczajówki takie młodzieżowe. Tutaj właśnie ma być taka książka bardziej obyczajowa. Górski jesienny klimat, wyraziste postacie, ogrom wzruszenia.
No, myślę, że książka idealna dla jesieniar. Tutaj dwoje bohaterów poznaje się, wiecie, przypadkiem, tak, w Szklarskiej Porębie. Jeden z nich chce uciec od przeszłości, natomiast bohaterka kontroluje każdy krok, dbając o najmniejsze szczegóły życia swoich bliskich, no i gdzieś tam się ich losy przetną. Zobaczymy, zobaczymy. I tutaj ten bohater, jak wynika z opisu, niegdyś złamał serce tej dziewczynie i nigdy o niej nie zapomniał. Także może być fajnie, zapowiada się świetna książka. Myślę, że faktycznie po nią sięgnę. I ostatnia książka, o której chciałabym Wam powiedzieć, to jest książka Miłość i inne stopnie naukowe. Będzie wydana przez Papierowe Serce 25 września. I troszeczkę i tytuł, i opis przywodzi mi na myśl Ali Hazelwood. Jestem ciekawa, czy książka faktycznie będzie w rzeczywistości podobna. Jeżeli chodzi o taki mały skrót, co tam ma się wydarzyć, bo książki nie przeczytałam, wiem tylko tyle, co jest napisane w opisie, to główna bohaterka osiągnęła sukces zawodowy i zaprosiła rodzinę na świętowanie, natomiast nikt się nie pojawił, ani z rodziny, ani ze znajomych. No okazało się, że ona celebrowała z nimi wszystkie śluby, rozwody, chrzciny i tak dalej, no a oni jej obronę tytułu naukowego nie chcą świętować. No jakoś tak mało istotne to się wydało najwyraźniej dla nich, więc ona postanawia zaręczyć się z kimś na niby, bo tak chce się zemścić, plus do tego jest wściekła, smutna i być może lekko pijana. No i w ramach zemsty się zaręcza. Co się okazuje, związek na niby w pewnym momencie przestaje być tak do końca na niby, ale mężczyzna, z którym się zaręczyła, chce wyruszyć w daleką podróż, to jest podróż na drugi koniec świata. No i czy może go poprosić, żeby został, czy nie? Zobaczymy. W każdym razie mi to jak najbardziej przypomina Ali Hazelwood i mam nadzieję, że tak będzie, bo jej książki bardzo lubię. Właśnie tu patrzę na nie, muszę jeszcze przeczytać, bo mi dwie zostały do przeczytania. Także zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. To by było na tyle moich takich premier, które znalazłam i które dla mnie wydawały się być ciekawe. Mam nadzieję, że dla Was też. Dajcie znać, na co polujecie, jeżeli chodzi o nowości w tym sezonie, co chcecie przeczytać. I do zobaczenia w następnym filmiku.